Dlaczego polska waluta jest tak słaba? O tym będę rozmawiał z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dzień dobry, witaj.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dolar kosztuje w okolicach 3,95 zł, no i to jest blisko maksimum z 52 tygodni. Co się dzieje z polską walutą?
No, jeżeli chodzi o polską walutę, to w zasadzie ciężko znaleźć jakikolwiek pozytyw. Od kilku tygodni mamy praktycznie nieskończoną wyprzedaż polskiego złotego. Jeżeli chodzi o stosunek dolara do złotego, no to w zasadzie nie widać może tego wielkiego ruchu wyprzedaży polskiego złotego, bo cały czas gdzieś tam znajdujemy się w okolicach takich tych lokalnych maksimów z ostatnich miesięcy, prawda, tutaj mamy ten poziom 3,95, poziom 4 zł nie był dawno osiągnięty. Natomiast jeżeli spojrzymy sobie już na sytuację związaną z euro, no to tutaj widzimy naprawdę bardzo, bardzo
O 10 groszy złoty się osłabił w ciągu miesiąca mniej więcej.
dokładnie. No tutaj ta wyprzedaż w stosunku do europejskiej waluty jest przeogromna. Poziom niemalże 4,63 z perspektywą na potencjalne dalsze wzrosty, czyli słabość polskiego złotego. Również jeżeli popatrzymy sobie na franka szwajcarskiego, no to tutaj też frank szwajcarski do złotego, bardzo wysokie poziomy. Tutaj mamy 4,27 z perspektywą też wybicia dalszego, być może 4,30 jest w zasięgu tak naprawdę ataku w perspektywie najbliższych tygodni. Skąd ta słabość złotego? Złoty traci oczywiście ze względu na czynniki zewnętrzne, czyli gdzieś tam jest dalej postrzegany jako rynek wschodzący, emerging markets, czyli traciły wszystkie waluty wschodzące w związku z ryzykiem powiązanym z Chin, czyli potencjalny upadek firmy Evergrande. Niemniej oczywiście są to też czynniki krajowe i też związane z czynnikami zewnętrznymi. Jeżeli chodzi o same czynniki krajowe, no to oczywiście stopy procentowe, które no nie mają perspektyw na wzrosty, chyba że byłyby tu jakieś mocne działania ze strony Europejskiego Banku Centralnego czy Fedu, no to również gdzieś tam Narodowy Bank Polski się będzie na to patrzył, ale nie jest to oczywiście scenariusz bazowy. Więc stopy procentowe w Polsce raczej nie wzrosną, mimo tego, że inflację mamy naprawdę można powiedzieć, już niemal monstrualną. Z tego co pamiętam 5,5% ostatni odczyt inflacyjny, więc no, nie wygląda na to, żeby ta inflacja miała jakoś w najbliższym czasie spowolnić, a wiele instytucji spodziewa się, że w przyszłym roku, początek przyszłego roku przyniesie nam nawet inflację rzędu 6%, więc no tutaj jest już pewien problem, który no, zbyt wysoka inflacja powoduje, że po prostu wartość złotego spada na łeb, na szyję. I oczywiście ten czynnik najważniejszy, można powiedzieć, który prowadzi do tego, że ta słabość złotego jest wzmocniona w ostatnich dniach, czyli problemy Polski na arenie europejskiej, czyli ostatnia decyzja TSUE o nałożeniu kary na Polskę. To oczywiście absolutnie nie jest pomocne dla złotego i pokazuje, że Unia Europejska może chcieć nakładać coraz więcej jakichś restrykcji na Polskę. Jeżeli mamy właśnie podjęcie takiego pierwszego kroku, to jeżeli polska polityka nie będzie iść spójnie z kierunkiem polityki europejskiej, może dojść do tego, że tutaj te drogi będą się coraz bardziej, no nie będą ze sobą spójne i dojdzie do tego, że coraz więcej będzie nas różnić i Unia Europejska może chcieć w jakiś sposób bardziej karać Polskę, a jak wiadomo, to nie jest zbyt dobre dla polskiej gospodarki oraz polskiej waluty. Natomiast oczywiście jakby tutaj mówimy cały czas o negatywach, natomiast z perspektywy takiej historycznej złoty jest bardzo mocno wyprzedany, więc tak naprawdę jeżeli jakieś ryzyko przeminie, inne będą zmniejszone, to widzę tutaj szansę na to, że jednak polski złoty gdzieś tam pokaże swoją siłę i być może w perspektywie nawet tego roku zauważymy jeszcze spadek w okolicy na przykład 4,55, jeżeli chodzi o euro.
Złoty bardzo się osłabiał. Dlaczego? O tym rozmawiałem z Michałem Stajniakiem, ekspertem XTB. Dziękuję za rozmowę. Pozdrawiamy, miłego dnia.
Dziękuję również.